Na dziewięciu bombardierów zagrajmy. <laughs>
Oj. Dziewięć bombardierów, jeden złodziej?
No, jeden złodziej, jeden zdrajca i jeden lekarz.
I jeden me... jeden lekarz.
<laughs> Lekarz może kogoś uratować.
A może więcej lekarzy?
No to za późno
Albo no, no.
Więcej lekarzy też by było śmieszne.
wystartowałem.
A, dobra, no cóż.
To następnym razem możemy zagrać te
Dobra, w takim razie zaczynamy. Zobaczymy, kogo dom zniknie z powierzchni ziemi.
dziewięć bombardierów! Ale jest jeden złodziej, więc może komuś podwędzić rolę jak chce.
Może, może ukradnie akurat medyka.
Nie, jestem
<laughs> Albo
<laughs>
medykiem.
impostora.
Interesujące.
No dobra, to co w takim razie skipujemy to.
Tak, taktyczny skip i lecimy dalej.
Skip na Bladii.
Skip na Bladii.
No, Bladii oczywiście sam musiał sobie skipnąć na sobie.
Dobra, będziemy musieli postawić tutaj komuś bo bombkę. Będziemy wsadzać chyba po jednej sztuce, tak mi się wydaje, bo...
Are you good?
No i Marlak, wstydziłbyś się.
No bo wiadomo, no bo inaczej się tego nie da. Elo, elo, Destru.
Dlaczego?
O nie.
<laughs> No i sadki.
I wiecie, co będzie śmieszne? Jak wszyscy odpalimy w drugiej nocy i wszyscy wybuchniemy.
Przecież kto by tak zrobił?
No tak, tak pewnie będzie, no.
Błagam cię. Tak bombardierowie nie robią przecież, oni zawsze czekają
<laughs>
Kto zabił Soli?
jak ten. No wiecie co, Soli zabiliście i
Jak tak można?
I Wiksa.
Wixę. No wstydźcie się.
Ja kręcę.
Ajajaj.
Ja cię krę...
Dwie kobiety na początku zabili.
No nie, no niewiarygodne.
O nie, Wiksa straciła rolę.
A Soli zginęła.
Została okradziona.
Ja cię kręcę, a kim była?
Ja kręcę.
O nie!
Nie!
<laughs> Ja cię kręcę, no niewiarygodne.
Najgorzej!
Jedyny lekarz!
Ja.
<laughs> Jedyny lekarz.
Dobra, no to nie wiem. No nie wiem, co mam powiedzieć. To co, chyba spać idziemy wszyscy, co nie?
Chyba no.
No.
No, chodźmy spać, nie ma co.
No dobra, idziemy spanko w takim razie.
Dwie osoby zginęły, no i co zrobisz? No nic nie
Jak będzie coś
O nie, no moja chata wybuchnie z
zrobisz.
pikać, najwyżej się obudzimy.
Teraz to ma wybuchnąć, to wybuchnie.
pięciokrotnie chyba dzisiaj w nocy. No nie, z pięć, z pięć razy wybuchnie moja chata jak nic tej nocy.
<laughs> Nie, no na pewno tak.
Coś czuję, że u mnie chyba też coś pika.
Na pewno tak nie będzie, no.
O nie!
O.
O nie!
Jak tak możecie?
O nie!
O nie!
O nie! O nie!
O nie!
O nie!
Ale leci!
O nie!
Ej, dobra, A B jest bombardierem.
<laughs> Czemu?
Ej, nie jest tak źle w sumie, tylko trz-
Wex albo Wexi.
Mamy jakieś podwójne
<laughs> I ale
dwie osoby wybuchły.
wybuchy.
poleciało po kolei.
O, cholipka.
No tylko dwie osoby padły.
No to nie tak źle w sumie.
No chyba ewidentnie wszyscy pomyśleli tak samo.
<laughs> Dobra, przyznam się, wysadziłem Madlaxa.
No, no
Eee,
Dobrze.
nie! Ej, A T M jest bombardierem!
no nieźle, przyznał się do roli.
Dobra, będziemy musieli chyba go wyrzucić, bo jest bombardierem. No.
O nie, ona też była bombardierem.
Ja cię kręcę. Dobra, pozbyliśmy się przynajmniej dwóch bombardierów. A Mongo, ciekawe kim był.
No nie, nie mogę.
A Mongo był bombardierem!
O nie, on był bombardierem!
Nie, najgorzej.
Dobra, musimy się pozbyć A T M-a, bo jest bombardierem, on wysadza ludzi.
Dobra, Bladii jest impostorem.
Czemu ja jestem impostorem niby A T M?
Go. Chcesz wygłosować bombardiera, a to jest, tutaj to jest rola normalna, więc yy, won.
Ej, przepraszam bardzo, nie, bo rola bombardiera to jest bombardiera rola, no.
Nie, nie, nie.
Czego nie rozumiesz?
Chcesz wygłosować.
Nie, ja to skipuję, nie wiem o co tam chodzi.
No.
Idziemy, idziemy się dobrze bawić w nocy.
No, świetnie się bawimy w nocy, ale ej, nie muszę tu taki
Ale
No nie no.
bombardier biegać.
Domowa zabawa.
Patrz, widzisz? Był zły. Dobrze, że go wygłosowaliśmy.
No, jak każdy tutaj w tym momencie.
No. Uff, całe szczęście.
To już nie ma nikogo dobrego.
Dobra, trzeba się Juniora w końcu pozbyć.
No cóż, żegnajcie.
W sumie wychodzi na to, że mogliśmy poczekać Z dwoma bombami.
razie. Ale pachło! O nie!
O kurde, ale walło.
No i po robocie.
Nie!
<laughs> Cały misterny plan w pizdu.
Ahmed, detonuj.
Na pewno, na pewno jeszcze Junior był, znając życie, bo on zawsze jest impostorem.
O nie.
Nie da się przeżyć w tym mieście, nie da się po prostu.
Dobra, ja ufam Delvexowi. Delvex, kto jest impostorem?
O, o, o nie, dajesz mi teraz duże pole do popisu. Ym...
Może poczekajcie, zobaczymy wszystkie role. A, czy już widać wszystkie role, czy nie?
Widać.
Ej, nie, czekaj.
Byli dwaj zwykli bombardy.
A Soli, gdzie jest rola Soli i...
Soli już zdechła na samym początku.
A, dobra,
Ja mam takiego farta, że postawiłem bombę pod domami zmarłych, nie? Postawiam bombę, a te osoby umierają.
Nie kłam, jesteś zabójcą.
Ja wyjechałem teraz Eybiego i Bladiego i mam to w p***ie.
Ja bym wywalił Burka.
Właśnie mi się wydaje, że Junior zawsze nas zabija, A B.
ja
Trzeba się go pozbywać.
Tak, zawsze was zabija.
No.
Ale kto wywalił Soli i Amonga niby?
Chyba ze wszystkich e, momentów, kiedy ktoś mnie zabił, to chyba ty, Junior.
Prawda, ja byłem.
Wow.
Widzisz, jacy okrutnicy fokusują się na nas.
Trzeba Juniora sprzątać, za bardzo się mnie pozbywa. Ja byłem miły dla Juniora, on ciągle mnie sprząta. No, zirytowałem się.
Dobra, Delvex, wiesz co robimy?
Nie, na szalonych będzie nudno, będzie straszny chaos. Masakra. Nie chcę mi się, nie chcę mi się przekrzykiwać ze wszystkimi. Już wolę taki tryb, jest śmiesznie. Więcej medyków dam po prostu. Trzech medyków dam, o, to będzie śmieszne. No, to będzie śmieszne. Sześciu bombardierów, trzech medyków.
O nie.
Patrz, wygrano.
No cóż, Delvex, wygrałeś.
Nie nałożyłeś mu bomby?
Nie, bo myślałem, że ty jesteś.
No ja pier... Kurwa, nie wytrzymię z wami po prostu.
No dobrze, Delvex, masz farta.
Nie no, to był czysty skill.
Zróbcie to jak najszybciej.
Tak, szybciej no.
Dobrze.
Kurde, mogłeś na sam na siebie zagłosować.
to. No, w sumie byłoby szybciej wtedy,
No, mogłeś, a tak to przedłużasz, Vexi.
No właśnie, Delvex,
Zawsze
No właśnie, Vexi, no.
mogłeś na siebie zagłosować.
Tak, Vexi, Vexi.
Vexi, ty i tak już przerąbałeś, po co?
O nie!
Dom Juniora.
Juniora chata wyleciała w powietrze.
No, niestety.
Ach, ale przy, Wixa i Burek przynajmniej ich chata nie wybuchła, no. Tak samo A T M A jeszcze nie wybuchła chata i Delvexa też nie wybuchła.
Burka by wybuchła, gdyby mnie nie zabił inny bombardier.
<laughs>
Albo nawet dwóch bombardierów.
Tak jest, no.
No cóż.
O, bombardier, łatwo.
Ja cię kręcę, Impostor załatwi wszystkich tych, niewiarygodne.
Kolejny bombardier. Ja mam wrażenie, że, że jak jest jedno...
Sami się pozabijali.
Ej, ale mam pomysł, nie, nie na dziewięciu, zróbmy, że będzie sześć bombardierów i trzech medyków. Lecimy!
No to ruszamy w takim razie.
O wow.
A ilu jest
Gramy, na co gramy?
Bombardier.
Tym razem gramy na podobny tryb, ale tym razem jest trochę więcej medyków, że może po prostu ludzie mogą ten.
O, No dobra, Junior, zostaniesz w takim razie prezydentem.
No nie, myślałem, że to już jest do stawiania, stawiania bomb.
Można trochę dłużej
W dupę pocałuj.
Dobra, wysadzamy teraz.
No, ale to Taki będziesz właśnie.
Wysadzamy teraz Juniora, bo już się za bardzo rozjuszyłem.
Sam siebie w dupę
Będziesz mnie Ebi w dupsko całował? Ja nie lubię, bo jeszcze sprzedasz mi jakiegoś syfa.
Nie, to sam będzie- Sam będziesz się w dupsko całował jako prezydent.
Słuchaj, nie każdy tak jak ty ma wycięte żebra, żeby wiesz.
No i ale jak, jakbym miał wycięte żebra i tak do, do dupy bym nie sięgnął.
Taki po prostu taki gimnastyk, że umie się tak właśnie-
Może A B trenuje od dziesięciu lat
O nie, błagam, żeby to był medyk tylko.
Nie!
Ja.
No właśnie, trzeba trenować gimnastykę.
Schylania się po mydło.
Ale fart.
Tak.
No i Junior.
dziesięć lat schylania się po mydło, no. I wytrenowany jest.
Ja miażdżę wszystkich innych po prostu.
To raczej oni cię miażdżą.
się po mydłu. Oj, nie wiesz, Junior.
Tyłu.
Hmm.
O, Amongo został uleczony.
No cóż. Amongo został uleczony, widzisz Amongo?
A, witam.
Jak się na ciebie los.
Co ty gadasz? Co ty gadasz? Ej, nie było nie u mnie nikogo.
Amongo, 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 no.
Nie ktoś zabił.
Amongo wyleczony zostałeś.
No to Weksiego ktoś zabił.
Nie, Marlax fejkuje, Marlax fejkuje,
Więc nie kłóć się, co nie? To co, wypierdzielamy Mardlaxa za to, że kłamie?
No, Marlaxa wypierdzielamy.
No nie, jak można tak kłamać?
Marlax no.
Mardlax, czemu tak kłamiesz? O co chodzi?
Marlax jest szalony.
Nie o to mi chodzi, kurda. Mi chodzi o to po prostu, że Amongo powiedział, o nie.
Mardlax out.
o tak.
Czemu
Mardlax, czemu to zrobiłeś?
Co się dzieje? Czemu mam cztery głosy?
Ja nic nie zrobiłem w tej rundzie.
A jednak!
Nie, podstawił.
Bombą chciał mnie uleczyć, kurde, cwaniak.
No, cwaniak!
Leczyłam,
Dobra.
Dobra.
Wierzę, że nie będę tym razem.
Żeby ktoś się tam nie podszywał.
Wierzę w głębi duszy, że tym razem nikt pode mnie nie podstawił rąbanej bomby. I uda mi się podstawić drugą bombę, a dopiero potem wysadzić. Dlatego jeszcze nic nie robię.
O nie! Czyżby Junior znowu był?
Jakbym ja był, to ty byś wypił w powietrze, a nie Bladii, to po pierwsze.
Ja No jakbym właśnie Junior zawsze mnie zabija, naprawdę musicie mnie zabijać na początku jednej rundy.
No może tak,
Ja pierdolę, no nie da się pograć w tej grze, no ciągle mnie zabija w
Miejmy dalej.
Bez kitu.
w ciągu pięciu pie, pierwszej rundzie czy w drugiej.
Tak.
Ale
I zazwyczaj to właśnie Junior mnie zabija, żeby było śmieszniej.
No to to znaczy, że zagrał zagrać.
Dobrze, to niech mnie powieszą teraz za to, no.
Nie no, nie wydaje mi się, żeby tym
Ach, zbrodniarz.
Ja Ale no nie, nie pograsz.
razem akurat Junior zabił.
No przepraszam, Bladii, powieście mnie. Przyznaję się.
Tak, przyznajesz się?
No.
A żaden medyk też do niego nie przyszedł.
Właśnie, ale żaden medyk Bladiego nie bronił? To jest skandal po prostu.
No, medycy widzę, że świetnie działają.
Przyznaję
O,
Uuu.
Przepraszam,
No, nie,
się, jestem bombardierem, ale Delvexowi podłożyłem bombę, ale już...
Delvex, musiałem sobie wziąć. Delvex, co ty robisz? Czemu ma miałeś bombę na A T M-ie?
Delvex już ci nie odpowie.
O nie!
Ale skąd ty to wiesz, że on miał bombę na
Bo zabrałem mu rolę.
Bo
Nie da się w tej grze, nie da się w tej grze wygrać po prostu.
Startuj.
Czemu Huntera dodałeś? To jest taki useless rola.
A czemu nie? No właśnie dlatego, niech sobie
No.
O nie!
ktoś, niech sobie ktoś pogra.
I ją dostałem <laughs> akurat!
O.
<laughs>
Ale czemu trzech neutralnych, no?
Oszaleńca?
No czemu nie?
Za dużo.
No oj tam.
Za dużo.
Ty gadasz głupoty.
Ale jeden to jest Hunter.
No właśnie.
Za dużo tych neutralnych.
No.
No dobra, no Hunter, ale no to nie zmienia faktu, że kurde, no trzech to jest sporo.
No właśnie. No oj tam.
Trzech nieneutralnych, dwóch zabijających jeszcze impostorów.
Jak są dwóch neutralnych, którzy nie, nie zabijają, to nie jest to sporo.
No jest, no. No ale w tym momencie jest bardzo duża szansa na to, że jest e, właśnie jakiś zabijający neutralny.
Ta.
W sumie jest, bo, jest czarownik, jest hunter.
Bo- Bo zostaje, zostaje ci, zostają ci cztery klasy neutralne i w tym masz seryjnego zabójcę i e, tego złodzieja, który też zabije.
Chociaż kto wie, może się trafi, że akurat taką samą rolę wylosuje. Ale to jest mała szansa.
Mała szansa jest.
A nie może właśnie tej samej właśnie roli wylosować?
Nie, nie może. Jeśli, jeśli nie ma więcej niż sześć.
Znaczy-
E, To.
A skąd wiesz?
No bo, no bo graliśmy i po prostu wnioskuję.
Znaczy,
No.
Może, tylko jest strasznie mała szansa na to.
Znam zabójcę!
Nie, nie wydaje mi się. Kto jest zabójcą?
O nie!
Soli!
O nie.
Ja też znam zabójcę.
Dobra, ten co sprawdził.
Dobra, wyjebać Lunę Czarownika.
O, Luna czarownik.
No i dobrze.
Ua.
Bo na mnie odstrzeli tej nocy.
Tak, teraz tak, oczywiście.
No, trzeba.
O, złodziej już nie żyje.
No to nie mamy już neutralnego.
Dobra, no to co? Nie wiem, czemu masz takie wrażenie, ale tego nie zrobiłem.
To jest dobry pomysł.
Dobra, dawajcie, zdawajcie Lunę czarodziejkę.
Nie, On nie wie.
Nie, dlaczego? Bo zabił Juniora.
No dobra, wyje...
Byłeś?
Mi pokazuje, że Bladii z domu nie wyłaził w sumie.
No właśnie, ja z domu nie wychodziłem.
Byłeś?
Ja byłem u Eybiego.
A B masz świeczkę.
No dobra, ale to
Nie no, nie jestem hunterem, ja tylko żartowałem.
Ej, zobaczcie, co Wiksa napisała.
No bo nie dacie mi dojść do głosu.
No dobrze.
A, no dobra, to przynajmniej wiemy jedno.
ale Pierwszego trzeba wy...
Mogę drugiego podkablować, czy nie?
Nie.
Chyba tylko jednego możesz kablować.
No chyba, że, no chyba, że jesteś impostorem, to wtedy możesz.
Jednego.
Kabluj wszystkich jak leci.
O, a ten się przyznał, że jest impostorem, bo chce dwie osoby wywalić.
Dobra, trzymaj się, Kortezik.
No, niech kabluje, no.
O nie, wy nuby, zostawcie mnie.
Nie zostawią cię. Koszmary będą cię nawiedzać po nocy.
Czyli mnie.
Widzisz, uratowaliśmy w końcu, coś dobrego zrobiliśmy dla świata.
Zostałem uleczony, ktoś chciał mi...
Dobra, w każdym razie no Wixa nie żyje, a Wixa claimowała, że Soli zabiła
Tak,
tak.
Juniora, więc...
Eee, Bladii, Bladii był A T M a ogólnie i jest medykiem.
O, proszę. Dobra, no to co? No to niestety Soli, ale twoje rządy się skończyły tym razem.
Impostorem.
Jakie rządy? To ty rządzisz.
No, rządzę jako potężny medyk.
Nie, no, Bladii- Bladii Nigdy nie rządzi.
Mi pokazuje, że Soli do mnie dzisiaj wbijała.
Dzisiaj Vexi zabił Wixę, naprawdę.
Ja nie byłam u niej, halo!
Ona była u mnie, Soli była u mnie.
No dobrze,
Pokazuje mi tak.
Dobra, już tak.
Ciebie. O, ja Mongo.
Ona, ona może być obserwatorem jakimś chyba czerwonym.
No, czerwonym obserwatorem.
Nie wiadomo, co mogę robić tej
Tak.
Ej, no czekaj, a Mongo, jeżeli pokazuje, że ona ci- była u ciebie, to skąd to wiesz?
nocy.
Jak ona jest jakimś
No bo jestem naganiaczem też, kurde, no.
Bo machał swoim naganiaczem w nocy, dlatego.
Tak, machał na nią.
Zagoniłem ją do mojego domu.
No, dobra, głosować, a nie.
O nie.
Putełek.
Jak coś, to Vexi był u Wixy.
O.
Nie tym razem.
Naganiacz, naganiacz.
Vexi był u Wie- Wixy? No to co?
Naganiacz, naganiaczowi,
Vexi, czyli Vexi zabił Wixę. Dobra, mamy wszystkich. No i klasa.
Dobra, łatwiutko.
Prosto, że tak.
Czemu nie Delvex w sumie?
No, Vexi z Hunterem po
Co ty ode mnie chcesz?
W początku kim jest?
prostu.
Hmm.
Pier... ile można, odpier... się.
Okej.
Ach, strasznie daleka droga do tego Vexiego.
Dobra, jak coś, Vexi i A B są e, ten, safe.
Nie no, ogólnie powiem tak. E, Vexi był dzisiaj u ciebie, Bladii.
Nie, no Vexi...
E, on jest rzeczywiście hunterem.
Co, Vexi jest Van Hunterem?
Ta.
A Delvex był u Vexiego też.
Nie no, Vexi zabija.
Nie no, Delvex jest w takim razie impostorem.
No to
Nie, nie, nie,
Albo Marlax.
dawajcie de...
Delvex nie może być w takim razie, bo Delvex był kurde u Vexiego.
A. Tak?
To prawda.
No.
No tak.
Ale może ktoś jest szalony po prostu z tego wszystkiego.
No dobra, czyli... Czyli Marlax?
No chyba Marlax
No nie.
Nie
musi być
No nie no, Bladii jest
no, ja nie byłem u
wtedy.
medykiem.
Bladiego.
Mardlax, ale ty może jesteś pijany.
Nie.
No nie, Vexi jest hunterem, a A B mi pokazuje albo naganiacz, albo ocalały.
No dobra, no to znaczy, że możecie mnie wywołtować i macie dwóch aut.
Nie, no, nie, nie, nie,
No tak, bo
A
nie, nie.
mam
Nie wy...
może Bladii jest zabijający?
świeczkę na Bladii, no.
Ty, Bladii może być.
Nie wygrasz jako hunter, Vexi.
Przecież jestem leczącą postacią!
Nie, Bladii jest medykiem.
Halo, jestem leczącą postacią!
Ja potwierdzałem Bladiego, że przyszedł do A T M, a A T M mówił, że u niego był medyk.
A dobra, skipnijcie, skipnijcie, dobra, faktycznie, faktycznie skipnijcie.
Nie, Marlaxa!
Tak, Marlaxa weźcie.
Nie, no mnie.
Marlaxa!
Nie
Nie.
No po co mnie?
no, Vexi nie wygrasz jako ten hunter.
Marlaxa, Marlaxa!
No nie, da się, no.
Scam.
Polipka.
Ja cię kręcę.
To postawię ci A B świeczkę, taki będę.
No ale jesteś niemiły.
Marlaxowi nie postaw świeczkę, no.
No dobra, przekonałeś mnie.
No nie, jak oni i tak mnie wywalą.
Poczekaj, kto to mówił? Vexi to mówił, tak? Vexi jest tym, dobra, hunterem, kumam.
No.
No mówiłem, że Vexi jest hunterem.
Ja powiedziałem to na samym początku gry.
Mówiłem, że był u ciebie.
No dobra. Vexi, to gdzie postawiłeś świeczkę teraz?
To była.
U Marlaxa.
O, to wygłosuję Vexiego, mi się wydaje, że to będzie dobre.
O, Marlax był u Amonga.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Chodzi mi o to, że pomiędzy Bladim a Delvexem to jest.
Jezu, nie wytrzymam, ten jeszcze będzie ciągnął, nie da się.
Je, no. Dobra, wygłosujmy Vexiego.
No jestem zielonym detektywem.
Marla... Marlax był dzisiaj u Amonga i go zajebał, no.
No, dokładnie.
Dobra, wygłosujmy Vexiego, nie ma co tracić czasu.
No ale ja generalnie mówię
Go
jego.
No, dobra, wy...
Vexi.
zróbmy tak.
A no to już p***cie.
<laughs> Nie no, nie wytrzymam, Marlax, naprawdę to próbujesz jeszcze ciągnąć?
No trudno.
No właśnie, co ty to ciągniesz, Mardlax? No, nie ciągnij Mardlax tego, no.
No, przestań ciągnąć.
Sam se ciągnij.
<laughs>
O, ale groźne żarty,
<laughs>
O nie, uuu,
kurde.
No, tak jest, Mardlax groźny
ty...
To co, zaraz wrócimy do twojej starej?
właśnie.
Oj, oj, oj.
Nie, do Eybiego.
O, kurde, co tu się dzieje?
Albo twojej śmierci. No i proste. Dobrze, tak to musiało się zakończyć. Tadeuszu, jeszcze przyjdę do ciebie. Ci trochę pola, podlać dom.
A, zajebiście.
A, lubię tak podlewać ludziom chatę. Ach, witam. O, co się wydarzyło właśnie?
Dzień dobry.
Mówiłem.
E, Marlax nie żyje.
Niespodziewanka.
Jak to się stało?
Ja p***, przecież Marlax był u tego! U Amonga!
Byłem, ale go nie zabiłem i jeszcze wymieniałem po, każdego po kolei rolę, u kogo byłem.
Ja
O, nie wie.
Zapomnieliście zwrócić uwagę, że byłem szaleńcem.
Nie, no ten...
<laughs> Do widzenia, A B.
Ten Delvex jest za dobry ogólnie.
Trolem.